Dla Hiszpanów, kibiców w Hiszpanii, ta faza grupowa Ligi Mistrzów, Tomku, to te tak zwane mieszane uczucia?
No dla Realu z pewnością. Jeżeli chodzi o Barcelonę, tam poszło wszystko gładko. Przede wszystkim przypominamy sobie mecz z Interem, kiedy Barca musiała sobie radzić bez Messiego i to był taki trudny okres, kiedy wszyscy zadawali sobie pytanie, kto to weźmie na swoje barki pod nieobecność Argentyńczyka, a to był mecz z Interem i El Clasico. No i okazało się, że nie Philippe Coutinho, tak jak Paweł powiedział, który był przymierzany właśnie do tej roli, tylko Luis Suarez po prostu wtedy wziął na siebie ten ciężar. No i jak na razie, jeżeli chodzi o Champions League, to w przypadku Barcelony wszystko poszło gładko. Jeżeli chodzi o Real, rozegrali jeden z najlepszych meczów w 2018 roku z Romą, jeszcze za kadencji Lopeteguiego, a później przyszedł niewytłumaczalny zjazd za kadencji jeszcze tamtego trenera. To, co się wydarzyło z CSKA Moskwa, to myślę, że już wykracza poza jakąkolwiek krytykę, bo można powiedzieć, że Real nie walczył o awans wtedy, ale jeżeli spojrzymy sobie na jedenastkę królewskich akurat w tym spotkaniu, tam każdy miał praktycznie coś do udowodnienia, a kiedy patrzyło się na ten mecz, to można było odnieść wrażenie, że to raczej zawodnicy CSKA chcą wykorzystać to spotkanie jako taką ekspozycję własnego talentu. To był po prostu jeden wielki dramat. W Realu pojawia się jeden kryzys za drugim. Można mówić o kontuzjach, można mówić o tym, że trzeba było bardzo, bardzo długo czekać, żeby Luka Modric odkręcił się po Mistrzostwach Świata. Rafael Varane jesienią jest po prostu katastrofalny, a przecież też był wymieniany w tym ścisłym gronie kandydatów do sięgnięcia po złotą piłkę. Do tego dochodzi afera z Isco, o którym się dyskutuje godzinami, praktycznie dzień w dzień, co stało się z tym zawodnikiem. Brakuje goleadora po odejściu Cristiano Ronaldo. Santiago Solari chyba nie do końca ma na to wszystko pomysł. No i te ostatnie mecze, słuchajcie, z Hueską i z Rayo. Jak to w ogóle brzmi? Ratuje ich Courtois w obu spotkaniach. Z Rayo 4 celne strzały przeciwko drużynie, która straciła w 18 meczach tego sezonu 34 gole.
Statystyki zatrważające.
Naprawdę, z Rayo Vallecano bardzo łatwo jest zdobywać bramki, no ale jak się okazuje, nie Realowi. No i te takie minimalne zwycięstwa z Hueską czy Rayo, to myślę, że wiele mówią po prostu o tym kryzysie.